Czy kiedykolwiek zachwyciłeś się konstrukcjami tak ogromnymi i skomplikowanymi, że wydają się wręcz niemożliwe? Zastanawiałeś się nad budowlami wzniesionymi z niezwykłych materiałów, które przetrwały próbę czasu, zawaliły się w tajemniczych okolicznościach lub skrywają sekrety, których współczesna nauka jeszcze nie rozwikłała. Biblia opisuje jedne z najbardziej zdumiewających budowli w historii. Każda z nich skrywa zagadkę, zapomnianą lekcję lub prawdę, której tylko nieliczni odważą się poszukiwać. W tym filmie zabierzemy Cię w fascynującą podróż po pięciu legendarnych, biblijnych konstrukcjach i tajemnicach, jakie skrywają. Ale bądź gotowy. Ostatnia z nich może całkowicie zmienić Twoje dotychczasowe przekonania i wprawić Cię w osłupienie. Czy jesteś gotów zgłębić tajemnice łączące wiarę, historię i archeologię? Przygotuj się, bo to, co za chwilę usłyszysz, może odmienić Twoje postrzeganie zarówno przeszłości, jak i przyszłości. Zaczynajmy. Monumentalne konstrukcje biblijne. Czy potrafisz sobie wyobrazić budowę ogromnego statku wyłącznie za pomocą prymitywnych narzędzi? Bez dźwigów, bez elektronarzędzi, tylko drewno, spracowane dłonie i niezachwiana wiara. Właśnie tego dokonał Noe, a jego historia do dziś fascynuje naukowców, archeologów i wierzących w cuda. Pismo Święte mówi, że w czasach, gdy na ziemi panowało zepsucie i chaos, Bóg wybrał jednego człowieka do wykonania pozornie niemożliwego zadania – zbudowania potężnej arki, która miała ocalić jego rodzinę i przedstawicieli wszystkich gatunków zwierząt przed nadchodzącym kataklizmem. Wyobraź sobie tę scenę. Noe otrzymuje boskie polecenie, zaczyna ścinać drzewa, dopasowywać belki, planować przestrzeń. Praca była niezwykle trudna. Dziesiątki lat wysiłku pod palącym słońcem, wśród drwin, sceptycyzmu i niewyobrażalnej presji ochrony istot powierzonych mu przez Boga. Jednak arka nie była zwykłą łodzią. Była ogromna, mierzyła około sto trzydzieści siedem metrów długości, dwadzieścia trzy metry szerokości i czternaście metrów wysokości, porównywalna do współczesnego frachtowca. Cała konstrukcja została wykonana z drzewa żywicznego i uszczelniona smołą, by wytrzymać nadciągający potop. Teraz pomyśl, jak Noe był w stanie ukończyć tak monumentalne dzieło bez pomocy nowoczesnej technologii? Jak rozmieszczono zwierzęta wewnątrz arki? I co najważniejsze, czy potop naprawdę miał miejsce i czy rzeczywiście pokrył nawet najwyższe góry? Czy to jedynie legenda, czy jednak prawda?
Naukowcy starają się znaleźć odpowiedzi. Geolodzy i historycy odkryli dowody na wielką powódź w rejonie Mezopotamii. Badania wskazują, że tysiące lat temu ogromna katastrofa mogła zatopić rozległe tereny, dając początek legendom o globalnym potopie. Szczególnie intrygujące są doniesienia o odnalezieniu samej Arki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku turecki pilot dostrzegł na zboczu góry Ararat kształt przypominający kadłub statku. Od tamtej pory wiele ekspedycji próbowało ustalić, czy znajdujące się tam struktury rzeczywiście są pozostałościami Arki Noego. Niektórzy badacze odnaleźli fragmenty skamieniałego drewna i formacje geologiczne zgodne z kształtem wielkiego statku. Jednak zagadka pozostaje nierozwiązana. Czy to rzeczywiście Arka Noego? Podczas gdy nauka wciąż prowadzi spory, wiara trwa niezmiennie. Wyobraź sobie, że stoisz przed miastem otoczonym masywnymi murami tak potężnymi, że wydają się nie do zdobycia. Twierdza stworzona, by odeprzeć każdego wroga i chronić mieszkańców przed wszelkim zagrożeniem. A teraz wyobraź sobie coś niewiarygodnego. Te mury nie upadają pod wpływem machin oblężniczych, wybuchów czy tradycyjnej walki. Zamiast tego runęły pod wpływem czegoś znacznie bardziej tajemniczego, dźwięku trąb i siły zbiorowej wiary. To historia Jerycha, jednego z najstarszych miast świata i miejsca jednego z najbardziej zagadkowych oraz dyskutowanych wydarzeń biblijnych. Wydarzenia tak niezwykłego, że do dziś stanowi wyzwanie dla racjonalnego wyjaśnienia i fascynuje zarówno naukowców, jak i historyków. Ale czy rzeczywiście miało miejsce? I co współczesna nauka mówi o tym niezwykłym upadku murów? Według Pisma Świętego Jerycho było silnie ufortyfikowanym miastem, a jego mury tak wysokie i solidne, że jakikolwiek atak ze strony Izraelitów, którzy przez czterdzieści lat wędrowali po pustyni, wydawał się skazany na niepowodzenie. Zdobycie tej twierdzy wydawało się niemożliwe. Jednak Bóg miał plan, który całkowicie przeczył wszystkim konwencjonalnym strategiom wojennym. Nakaz dany izraelskim wojownikom był niezwykły. Mieli okrążać miasto raz dziennie w absolutnej ciszy przez sześć dni, bez żadnego ataku i bez dobywania broni, jakby oczekiwali na niewidzialny znak. Siódmego dnia wszystko miało się zmienić. Mieli obejść miasto siedem razy, rozbrzmiewając dźwiękiem trąb i wydając donośny okrzyk. Wtedy, nagle i w sposób niewytłumaczalny, mury runęły. Nie pod wpływem machin oblężniczych ani trzęsienia ziemi, lecz jedynie pod wpływem dźwięku.
Zatrzymaj się na chwilę i zastanów, jak zwykłe okrążanie miasta i dźwięk trąb mogły doprowadzić do upadku tak potężnych murów. W dwudziestym wieku archeolodzy rozpoczęli badania w Jerychu, szukając odpowiedzi, a odkrycia okazały się jeszcze bardziej intrygujące. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku brytyjska archeolog Kathleen Kenyon przeprowadziła dokładne wykopaliska i dokonała niezwykłego odkrycia. Rzeczywiście istniały pozostałości ogromnych murów, które zawaliły się w sposób nagły. Co więcej, dowody wskazywały, że mury upadły od wewnątrz, co było niezwykłe, ponieważ w typowych oblężeniach mury zazwyczaj są niszczone od zewnątrz przez atakujących. W przypadku Jerycha zawalenie się murów wyglądało tak, jakby przyszło z wnętrza miasta, co zgadza się z biblijnym opisem, według którego nieludzkie ręce, lecz siła znacznie potężniejsza doprowadziła do ich upadku. A co jeśli istnieje naturalne wyjaśnienie upadku murów Jerycha? Niektórzy badacze sugerują, że mogło to być spowodowane trzęsieniem ziemi, zwłaszcza że Jerycho leży na uskoku tektonicznym, gdzie aktywność sejsmiczna jest dość częsta. Możliwe, że trzęsienie ziemi zbiegło się z wydarzeniami opisanymi w Biblii, ale rodzi się wtedy kluczowe pytanie, skąd Jozue i Izraelici mogli wiedzieć, kiedy dokładnie nastąpi trzęsienie ziemi? Co więcej, przypadek, że trzęsienie miało miejsce dokładnie w momencie dźwięku trąb i okrzyków, wydaje się niezwykle niezwykły. Czy mogło to być jedno z tych rzadkich wydarzeń, gdzie nauka i wiara splatają się w tajemniczym połączeniu, gdzie niewyjaśnione zjawisko spotyka się z boską interwencją? Bez względu na to, jaka jest prawda, upadek Jerycha pozostaje jedną z największych zagadek biblijnej archeologii. Przygotuj się, bo teraz przyjrzymy się jeszcze bardziej tajemniczej i zachwycającej budowli. Wyobraź sobie świątynię tak wspaniałą, że jej mury lśniły czystym złotem, odbijając promienie słońca niczym niebiańska poświata. Sanktuarium tak święte, że było uważane za miejsce obecności samego Boga. To była świątynia Salomona, szczyt sakralnej architektury Izraela, budowla owiana podziwem, czcią i boską potęgą. Ale jak powstał ten cud? Jakie dowody archeologiczne potwierdzają jej istnienie? I co najważniejsze, jakie miała duchowe znaczenie?
Historia zaczyna się od Dawida, wielkiego króla Izraela, który pragnął zbudować dom dla Boga. Jednak to święte zadanie nie było mu przeznaczone. Przypadło jego synowi i następcy, Salomonowi, znanemu z niezrównanej mądrości. Wybór miejsca budowy, góry Moria, nie był przypadkowy. Było to miejsce o niezwykłej duchowej mocy, pełne głębokiego znaczenia. To właśnie tutaj, wiele pokoleń wcześniej, Abraham niemal złożył w ofierze swego syna Izaaka, miejsce naznaczone boskimi objawieniami i duchowym dziedzictwem. Budowa świątyni Salomona nie była jedynie architektonicznym osiągnięciem. Było to monumentalne przedsięwzięcie, w którym każdy szczegół miał boskie znaczenie. Kamienie użyte do konstrukcji były starannie obrabiane i przygotowywane z dala od miejsca budowy, niezwykła praktyka mająca na celu zapewnienie, że żaden dźwięk młotów ani dłut nie zakłóci świętej ciszy zgodnie z boskimi instrukcjami. Powstaje więc fascynujące pytanie, jak te ogromne bloki skalne zostały przetransportowane, precyzyjnie dopasowane i złożone w majestatyczną świątynię, skoro na miejscu nie mogło być słychać żadnych odgłosów budowy. Cedry libańskie, znane ze swojej wyjątkowej jakości, sprowadzano z odległych krain, a ich wonny aromat przenikał całe miejsce, nie tylko dodając estetycznego piękna, ale także symbolizując królewskość i duchową więź z Bogiem. Jednak najbardziej niezwykłym elementem była wewnętrzna część świątyni, pokryta czystym złotem, które odbijało światło niczym boska poświata. Rzeźbione cherubiny, palmy i kwiaty zdobiły każdy zakątek, tworząc atmosferę, która zdawała się wykraczać poza ziemską rzeczywistość. W samym sercu świątyni znajdowało się miejsce najświętsze, święte świętych. W tej świętej komnacie spoczywała Arka Przymierza, tajemniczy artefakt symbolizujący realną obecność Boga pośród jego ludu. Po siedmiu latach żmudnej pracy świątynia została ukończona, lecz wydarzenia podczas jej poświęcenia przekroczyły wszelkie wyobrażenia. Salomon zwołał cały Izrael na ceremonię, która miała na zawsze pozostać w ich pamięci. Przy ołtarzu król wzniósł żarliwą modlitwę, błagając Boga, by uznał świątynię za swój ziemski dom. Wówczas nastąpiło coś niezwykłego. Jasna chmura ogarnęła całą budowlę, objawiając namacalną obecność Boga. A potem wydarzyło się coś jeszcze bardziej zdumiewającego. Ogień zstąpił z nieba i zapalił ofiary na ołtarzu na oczach zgromadzonego ludu.
Był to niepodważalny znak, że Bóg przyjął świątynię jako swoje sanktuarium. Ogromne tłumy upadły na kolana w czci i uwielbieniu, wiedząc, że znajdują się w obecności żywego i wszechmocnego Stwórcy. Jednak historia świątyni Salomona nie kończy się na jej ukończeniu. Przez wieki pozostawała tajemnicą. Jej ukryte sekrety, jej późniejsze zniszczenie i niezliczone zagadki, które wciąż budzą zainteresowanie. Przygotuj się, ponieważ kolejne architektoniczne dzieło, które teraz zbadamy, jest jeszcze bardziej zdumiewające i tajemnicze. Wyobraź sobie świat, w którym ludzkość mówi jednym językiem bez podziałów i barier. Ludzie żyją w doskonałej harmonii, kierując się wspólnym celem – zbudować wieżę tak wysoką, że sięgnie nieba. Jednak ta ambicja, zamiast zbliżyć ich do Boga, sprowadza jego gniew. Następstwa tego wydarzenia były zdumiewające. Komunikacja między nimi została przerwana, a wielki projekt na zawsze porzucony. Czym jednak naprawdę była wieża Babel? Czy istniała? Co może nam powiedzieć archeologia na temat tej historii? I co najważniejsze, jakie przesłanie niesie dla nas dziś? Według Biblii po wielkim potopie potomkowie Noego rozproszyli się po świecie, by ponownie go zaludnić. Przez pewien czas pozostali zjednoczeni, dzieląc wspólny język, który dawał im niezwykłe możliwości, nieograniczoną organizację i niezakłócony postęp. Ostatecznie ludzie ci postanowili osiedlić się na równinie Szinear, regionie znanym dziś jako starożytna Mezopotamia. Ich ambicje nie ograniczały się jedynie do zamieszkania na tym obszarze. Pragnęli uwiecznić swoją obecność, wykorzystując najnowocześniejsze wówczas technologie. Cegły wypalane w piecach i lepik jako spoiwo. Rozpoczęli budowę monumentalnej konstrukcji, wieży tak ogromnej i ambitnej, że miała stać się ostatecznym dowodem ludzkiej niezależności. Zbudujmy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek sięgnie nieba, i uczyńmy sobie imię, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi, mówili, Rodzaju jedenaście cztery. Ich celem było dotarcie do niebios, lecz nie tylko to. Chcieli rzucić wyzwanie samemu Bogu. W miarę postępu budowy wieża pięła się coraz wyżej, ukazując pozornie nieograniczone możliwości ludzkiego geniuszu. Jednak Bóg obserwował to przedsięwzięcie i postanowił interweniować.
Pomieszał języki ludzi tak, aby nie mogli się już wzajemnie rozumieć. Wyobraź sobie tę scenę. Murarz prosi o cegłę, ale jego towarzysz podaje mu wodę. Mistrz budowy wydaje rozkazy, lecz nikt nie pojmuje jego słów. W ciągu kilku chwil doskonale skoordynowany wysiłek zamienia się w totalny chaos. Plac budowy staje się miejscem kompletnej dezorganizacji. Królestwo płynnej komunikacji nagle pogrąża się w niezrozumieniu i zamęcie. Nie mogąc dłużej współpracować, budowniczowie porzucili swoją wielką wieżę. Rozproszyli się po całej ziemi, dając początek narodom i kulturom, które znamy dzisiaj. Jednak pytanie pozostaje, czy to wydarzenie rzeczywiście miało miejsce? Wielu badaczy uważa, że biblijna wieża Babel mogła być wzorowana na ziguracie, mezopotamskiej piramidzie schodkowej. Najsłynniejszym z nich był Etemenanki, ogromna świątynia w starożytnym Babilonie wzniesiona na cześć boga Marduka. Historyczne zapisy opisują tę budowlę jako dom łączący niebo i ziemię, co w niezwykły sposób przypomina biblijny opis wieży Babel. Przez tysiąclecia świątynia ta była niszczona i odbudowywana kilkukrotnie, aż w końcu została całkowicie opuszczona. Czy to możliwe, że właśnie ten zigurat był rzeczywistą wieżą opisaną w Piśmie Świętym? Choć ostateczne dowody wciąż pozostają nieuchwytne, podobieństwa są intrygujące. Historia wieży Babel to coś więcej niż tylko opowieść o podziale ludzkich języków, stanowi ponadczasową przestrogę przed nieokiełznaną ambicją. Jak daleko powinny sięgać dążenia człowieka? Czy nasza nieustanna pogoń za wielkością i dominacją może doprowadzić nas do wyzwań, które przerastają nasze zrozumienie? Przygotuj się, bo kolejny architektoniczny cud, który zbadamy, kryje jeszcze głębsze i bardziej zdumiewające tajemnice. Wyobraź sobie czas naznaczony cierpieniem i wygnaniem. Twoja społeczność została wyrwana ze swojej ojczyzny, zmuszona do życia w obcym kraju, a na własne oczy widziałeś zniszczenie świątyni, centrum życia duchowego. Dla wielu byłby to moment utraty wiary i zerwania więzi z Bogiem. Jednak dla narodu żydowskiego było inaczej. Po powrocie z niewoli babilońskiej przynieśli ze sobą wizję odbudowy świątyni i odrodzenia swojej religijnej tożsamości. Druga świątynia jerozolimska była czymś więcej niż tylko budowlą. Symbolizowała odnowę, nadzieję i ponowne umocnienie tożsamości całego narodu.
Ale jakie były logistyczne wyzwania związane z budową tej monumentalnej świątyni? Czym się wyróżniała i, co najważniejsze, dlaczego jej upadek był tak bolesny? Po siedemdziesięciu latach niewoli babilońskiej Żydzi otrzymali pozwolenie na powrót do swojej ojczyzny. Cyrus Wielki, perski monarcha, nie tylko wydał dekret o ich powrocie, ale także nakazał odbudowę świątyni i wsparł jej finansowanie. Jednak gdy prace budowlane ruszyły, szybko stało się jasne, że nowa świątynia nie dorówna wspaniałości tej wzniesionej przez Salomona. Była mniejsza, mniej ozdobna, brakowało w niej Arki Przymierza, a ściany nie lśniły już złotem, jak miało to miejsce w oryginalnej budowli. Starsi, którzy pamiętali pierwotną świątynię, płakali na widok jej skromniejszej wersji, opłakując fakt, że nowa konstrukcja nie mogła równać się z dawną świetnością. Wtedy jednak pojawił się niespodziewany zwrot za sprawą słów proroka Aggeusza, który przekazał niezwykłą obietnicę. Chwała tej drugiej świątyni będzie większa niż pierwszej. Aggeusz dwa dziewięć. Jak mogło się to stać? Jak budowla wydająca się mniej okazała niż świątynia Salomona mogła osiągnąć większą chwałę? Odpowiedź na to pytanie nadeszła dopiero wieki później, wraz z panowaniem Heroda Wielkiego, króla, którego ambicje nie znały granic. Podjął się on ogromnego projektu rozbudowy i upiększenia drugiej świątyni, przekształcając ją z prostej konstrukcji w jedno z architektonicznych cudów starożytnego świata. Herod podwoił wielkość dziedzińca świątynnego, przekształcając go w rozległy kompleks religijny. Wzniesiono monumentalne kolumny i rozległe przejścia, które wzbudzały podziw wszystkich odwiedzających. Części świątyni pokryto złotem i białym marmurem, sprawiając, że budowla lśniła w blasku jerozolimskiego słońca. Efektem była świątynia tak wspaniała, że zapierała dech pielgrzymom, stając się tętniącym sercem judaizmu, miejscem, gdzie tłumy gromadziły się na modlitwach, składaniu ofiar i poszukiwaniu boskiej obecności. To właśnie w murach tej świątyni Jezus nauczał, wypędzał kupców i wypowiedział szokującą przepowiednię. Nie pozostanie tutaj kamień na kamieniu, który by nie został zwalony. Mateusz dwudziesty czwarty dwa. Przepowiednia ta niestety spełniła się w roku siedemdziesiątym naszej ery.
W odpowiedzi na pierwsze żydowskie powstanie Imperium Rzymskie obległo Jerozolimę. Po miesiącach zaciekłych walk wojska rzymskie sforsowały mury miasta i podpaliły świątynię. Historyczne źródła opisują, jak gorące płomienie stopiły złoto, które wniknęło w szczeliny między kamieniami, zmuszając rzymskich żołnierzy do rozbiórki świątyni w celu wydobycia cennego metalu. Gdy zniszczenia dobiegły końca, pozostały jedynie ruiny, a jedynym ocalałym fragmentem stała się zachodnia ściana, przejmująca pamiątka dawnej świetności i symbol ogromnej straty. Jednak historia świątyni sięga dalej niż jej fizyczna obecność. Przez wieki była świętym miejscem, gdzie zamieszkiwała obecność Boga, gdzie składano ofiary i szukano przebaczenia oraz duchowego przewodnictwa. Ale wraz z pojawieniem się Jezusa nastąpiła fundamentalna zmiana. Przedstawił on nowatorską koncepcję, mówiąc: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję. Jan drugi, dwudziestego dziewiątego. Jego słowa nie odnosiły się do kamiennej budowli, mówił o sobie. Jezus wskazywał, że prawdziwa świątynia nie będzie już miejscem z cegieł i marmuru, lecz stanie się rzeczywistością w sercach ludzi. Zastanów się nad tą głęboką myślą. Jeśli Bóg pragnie zamieszkać w tobie, czy twoje życie jest gotowe, by Go przyjąć? Niech to rozważanie towarzyszy ci na co dzień. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas w tej podróży przez historię i wiarę. Niech Bóg ci błogosławi, a my z niecierpliwością czekamy na kolejne spotkanie.